Witam Was, z tej strony Bartek. Jak co roku postanowiłem przygotować dla Was film, w którym e, chciałbym Wam złożyć życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, a także z okazji Nowego Roku. E, tak więc od serca wszystkiego, wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt w rodzinnej atmosferze, dużo prezentów pod choinką, szczególnie tych gadżeciarskich, czyli smartfonów, smartwatchy, okularów do rozszerzonej rzeczywistości, co po prostu chcecie. No i również życzę Wam tego, aby rok dwa tysiące szesnasty okazał się lepszym niż dwa tysiące piętnasty, bądź po prostu dużo lepszym niż dwa tysiące piętnasty. Tego Wam jak najbardziej życzę. Myślę, że w dwa tysiące szesnastym również na kanale nie zabraknie dużo ciekawych urządzeń. Natomiast podsumowując rok dwa tysiące piętnasty, muszę Wam powiedzieć, że znów po prostu tego się nie spodziewałem, że kanał w taki sposób się rozrośnie. Rok temu, z tego co pamiętam, miałem około pięciu tysięcy widzów, bądź ponad pięć tysięcy widzów. Dzisiaj tych widzów jest już ponad dwanaście tysięcy. Dla mnie jest to progres niesamowity. Również w przeciągu roku dwa miliony łącznie wyświetleń. To są takie statystyki właśnie za rok dwa tysiące piętnasty. Naprawdę jestem z tego bardzo zadowolony. Cieszę się, że coraz większa grupa osób chce oglądać moje recenzje. Ja również, jak dobrze wiecie, cały czas staram się te moje materiały ulepszać. No i w tym roku właśnie w dwa tysiące piętnastym dużo ulepszyłem, można powiedzieć. Zaczynając od lepszego oświetlenia, zaczynając od zakupu porządnego statywu wraz ze sliderem. Jakbyście jeszcze nie wiedzieli, te ujęcie takie przesuwane jest to właśnie za sprawą slidera. Zakup, powiedzmy, że porządnej głowicy, na pewno lepszej niż w zwykłych statywach, które też mi ułatwia robienie różnych ujęć. No i zakup praktycznie sprzed roku, czyli aparat Samsung N X trzysta. Do tej pory jest to naprawdę świetny sprzęt. Za te pieniądze uważam, że naprawdę to była wręcz okazja kupić taki aparat, który pozwala mi na, na to właśnie, żeby te materiały były coraz, coraz lepsze. No i Wam oczywiście dziękuję za to, że jesteście kolejny rok ze mną. No i również muszę powiedzieć, że w roku dwa tysiące piętnastym naprawdę dużo, wręcz bardzo dużo urządzeń udało się przetestować, zaczynając od tanich średniaków, kończąc na bardzo drogich flagowcach, więc z tego również jestem bardzo zadowolony, że również dużą ilość urządzeń jestem w stanie Wam pokazywać. Jak część z Was pamięta, rok temu przy okazji odcinka świątecznego pokazywałem Wam, jak wygląda mniej więcej moje biuro. Przez rok trochę się zmieniło, również przez czas od maja też się trochę zmieniło, ponieważ w maju prosiliście mnie również o taki desk tour, więc wtedy taki odcinek właśnie przygotowałem. A dzisiaj postanowiłem przy okazji odcinka świątecznego również pokazać Wam, jak to moje biuro mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o biurko, nic się nie zmieniło, właśnie tego typu biurko mam. Tam mamy, tam gdzie monitor jest, mamy szerokość sto centymetrów.
Tutaj z tego co pamiętam mamy sto dwadzieścia albo sto osiemdziesiąt, teraz nie jestem tego pewien, ale właśnie cieszę się do tej pory, że mam właśnie takie biurko, ponieważ jestem w stanie się na tym zmieścić. No powiedzmy, ponieważ część rzeczy jeszcze ląduje na łóżku, tak jak możecie zobaczyć, tutaj zawsze jest jakiś bałagan na łóżku, ponieważ często mi to miejsce akurat służy jako jeszcze dodatkowe biurko. Doszły tego typu u mnie półki, ponieważ mi brakowało takiego miejsca, gdzie mógłbym położyć te wszystkie pudełka od wszystkich urządzeń, jakie mam. U góry co możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć pudełko od Bose SoundLink, którego jakiś czas temu dla Was recenzowałem. Mamy nowość dla mnie, czyli słuchawki HyperX Cloud dwa, które mam nadzieję, że po nowym roku dla Was będę w stanie przetestować. Mamy tutaj jakieś pudełeczka od przesyłek. Tutaj akurat jest pokrowiec od Bose Quiet Comfort dwadzieścia pięć, o ile się nie mylę. Taki model, tutaj akurat mamy pudełko właśnie od tych słuchawek, możecie zobaczyć. No i również dużo pudełek od urządzeń, jakie recenzuję. Tutaj akurat mojego Honora siedem. Na honorowym <laughs> miejscu można powiedzieć, że pudełko leży. No i tutaj też od innych urządzeń możecie zobaczyć, że są pudełka tutaj od Sony, akurat od Motorola, więc jest tego całkiem dużo. Tutaj jeszcze mamy jakieś zużyte baterie. Ja mam takie akurat miejsce, gdzie lubię sobie odkładać właśnie zużyte baterie. Potem jak się ich troszeczkę więcej nazbiera, po prostu je zanoszę w odpowiednie miejsce. Nie wyrzucam oczywiście do śmieci, ponieważ tego robić nie możemy. Tutaj mamy jakąś ściereczkę do wycierania urządzeń. Mamy również jakiś pokrowiec na okulary. Generalnie tu zawsze jest taki nieporządek. Pokrowiec od właśnie słuchawek od Kingston. Tutaj akurat mój Tab S leży, ponieważ od jakiegoś miesiąca akurat go nie używam, ponieważ tak naprawdę nie mam czasu używać tego urządzenia, ponieważ zawsze jest coś do testów. U góry stary statyw Manfrotto, akurat tutaj mam przymocowany tego typu jakby statyw dodatkowy na smartfona, to też czasami się przydaje do jakichś ujęć na zewnątrz. Wolę to zrobić smartfonem, ponieważ w dobie takiej jak teraz smartfony naprawdę świetne materiały też potrafią poczynić, więc też to się przydaje. Pokrowiec od mojego ciężkiego statywu, który zaraz Wam pokażę, i tam jeszcze jest pokrowiec od slidera. Jeśli chodzi o tą część biurka, tutaj niezmiennie mamy mojego Maca Mini, szesnaście giga ramu, late dwa tysiące dwanaście i siódemka. Doszedł dysk zewnętrzny, żeby wszelkie materiały, które chciałbym sobie zarchiwizować, żebym mógł właśnie na ten dysk sobie przenosić. To jest naprawdę dość fajne narzędzie. Dla Was ten dysk testowałem, jest to W D My Passport Ultra, natomiast ja się zdecydowałem kupić dla siebie akurat wersję aluminiową. Ja testowałem w sierpniu bodajże wersję plastikową. Tu jest taki hub U S B, ponieważ w Macu mamy tylko cztery złącza micro U S B, o ile pamiętam, i to się też przydaje do podłączenia większej ilości urządzeń. Mamy również monitor Asusa, model, zawsze go zapominam, dwieście siedemdziesiąt chyba, M dwieście siedemdziesiąt, tak mi się wydaje.
Więc tak to właśnie wygląda. Jakbyście chcieli dokładny model tego monitora się dowiedzieć, to piszcie w komentarzach, również Wam to napiszę. Mamy jeszcze te słuchawki, które Wam pokazywałem, czyli Kingston HyperX Cloud dwa. Mam nadzieję właśnie, że po nowym roku dla Was przetestuję. Bardzo fajna rzecz przy tych słuchawkach jest taka, że mamy tego typu pilot do sterowania głośnością, możemy włączyć dźwięk przestrzenny i też ten bajer w postaci podświetlonego logo. To jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Tutaj jeśli chodzi o to miejsce, jakieś zapałki, świeczki, preparaty do czyszczenia urządzeń, kremik, więc standard, więc tutaj nie ma co nad tym się rozwodzić. Tutaj akurat jakaś klawiatura leży, chyba od telewizora, o ile się nie mylę. Mamy również jakiś kubek termiczny, dzisiaj akurat go dostałem od Lenovo, bardzo dziękuję, bardzo miły prezent, ponieważ akurat mój kubek termiczny wczoraj się popsuł i bardzo cieszę się, że właśnie taki prezent otrzymałem. Głośnik wcześniej wspomniany Bose SoundLink, mamy właśnie słuchawki od Bose, pilot od telewizora, pad od Xboxa, jeszcze trzysta sześćdziesiąt, więc trochę już taką starością powiało, można powiedzieć, ale ja szczerze mówiąc dość rzadko gram, ponieważ no, brakuje mi czasu, jak to właśnie ująć. Jeśli chodzi o lampy, w sierpniu albo w lutym zakupiłem tego typu softbox na cztery żarówki. No, możecie zobaczyć, akurat w tym momencie dwie się palą i daje to czadu, a jeśli już te cztery zapalimy, to naprawdę jest bardzo, bardzo jasno, ale też bardzo gorąco. Naprawdę sauna się wtedy robi dosłownie. Mamy jeszcze taką parasolkę, żeby też to światło z tej strony troszeczkę rozproszyć. Wydaje mi się, że to na razie wystarcza, to rozwiązanie. Nie ma tutaj jakiejś tragedii. Natomiast główna rzecz, jaka się zmieniła od ostatniego filmu na temat mojego biura, czyli tego typu statyw, slider oraz głowica. Jeśli chodzi o statyw, statyw od firmy Tripo, chyba C sto pięćdziesiąt osiem. Akurat tu możecie zobaczyć, jest to model C sto pięćdziesiąt osiem. Kolejna rzecz, czyli slider. Naprawdę wydaje mi się, że nie jest on jakiś super, to trzeba powiedzieć od razu. Natomiast jest to slider łożyskowy i to jest niesamowita zaleta, ponieważ te łożyska po prostu się nie wyrabiają, tak jak to się ma w sliderze ślizgowym. W ślizgowym w ogóle nie ma łożysk, to się po prostu ślizga i one często tak się po prostu zawieszają jeszcze bardziej niż ten. Ja nie mówię, że ten jest ultra płynny, ponieważ taki na pewno nie jest, ale na pewno płynniejszy niż ślizgowy. Jeśli chodzi o głowicę, głowica od firmy Benro, chyba głowica S dwa, czyli taki podstawowy model, najtańszy. Natomiast w moim odczuciu daje on radę, jeśli chodzi o płynność. Tutaj akurat jest takie fajne pasmo, że możemy robić ujęcia w ten sposób. Możemy również tutaj odkręcić.
i robić ujęcia w taki sposób. To jest naprawdę bardzo fajne narzędzie, ale nie ukrywam, że akurat głowicę chciałbym kupić troszeczkę lepszą. Przechodząc dalej, tutaj niezmiennie w tym miejscu nagrywam filmy, to jest taki właśnie mój plan. Jakieś trzy urządzenia, które testuję: iPhone Artis, Alcatel Go Play, Moto X Play, która dzisiaj doszła. Mamy jeszcze kalendarz na dwa tysiące piętnasty, niedługo będę chciał go oczywiście wymienić i tutaj też prezent od Allview, bardzo serdecznie dziękuję za nowy kalendarz. Mamy również tego typu rzeczy, ja Wam pokazywałem w ostatnim odcinku na temat Desk Tour, tylko żeby mi aparat to wyostrzył. Mam nadzieję, że coś takiego mi zrobi, ale coś nie chce ze mną współpracować ostrość dzisiaj. Jeśli chodzi o ten element, to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ mój mikrofon, czyli Zoom H jeden, którym teraz głos nagrywam, mogę zamieścić sobie na aparacie na gorącą stopkę. Jeśli chodzi o tamte rzeczy, możemy też przejść w tenże sposób. Jeśli chodzi o rzeczy, jakie tu się znajdują, jeszcze mamy klawiaturę Apple, mamy również myszkę Logitech M X Performance, o ile się nie mylę. No i tam jakieś papiery i dużo kart S D. To naprawdę się bardzo przydaje, jeśli chodzi o nagrywanie. Dużo szybkich kart S D to jest kluczowy punkt. No i tak naprawdę jeśli chodzi o to, co tutaj mam, tam jeszcze możecie zobaczyć telewizor, Xbox, ale to Wam pokazywałem tak naprawdę w zeszłym roku, tutaj nic się w tej kwestii nie zmieniło. Więc jeśli chodzi o wygląd mojego biura, to jest tak naprawdę na tyle. Tak więc jeszcze raz życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt w rodzinnej atmosferze, dużo prezentów, no i przede wszystkim również szczęśliwego nowego roku. W tym odcinku to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.